Około 1500, nie? Dobra, to chyba możemy zaczynać, tak mi się przynajmniej wydaje. Cześć, witajcie, jestem Kaplik, a to jest poradnik, jak przepierdzielić egzalty. <laughs> Kupiłem, jak widzicie, kupiłem sobie 20 fusingów za 23 egzalty bodajże. Mam tutaj 3 itemy, 6 sockety i postaram się po prostu je połączyć. Oczywiście jest to liga standard, tutaj mogę wam pokazać. Będę to robił w prosty sposób, żeby nie robić tego tak długo. Nacisnę sobie Shift, złapę fusinga i będę linkował od pierwszego do ostatniego. Zobaczymy, czy dam radę w ogóle jakikolwiek itemek połączyć. Jesteście gotowi? <laughs> W dobrym momencie wszedłeś. Cześć person, siemanko. Mamo, jestem w telewizji. No spoko, no to co, zaczynamy. Ja trzymam kontrol i będę linkował, aż się nie połączy mój itemek na sześciolink. Zaczynamy, czy chociaż jeden się połączy? Ha! Nie wiem, zobaczymy. Dobra, pierwszy się nie chce zlinkować, więc może drugi teraz. Ty, ciekawe, że jest inny dźwięk, jak linkuję armor i jak linkuję na przykład łuk. Beka. Parem, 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 pam, pam. No, za chwilę coś czuję, że odleci mi przycisk od myszki. No, ale nic. Pam, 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 parem, pam, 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 pam. Jak się uda, to reszta fusingów dla mnie. Nie, jak się uda, to Wackowi linkuję pięciolinka. Aczkolwiek widzicie, że opornie to idzie. Nawet bardzo. Zostało mi już po 14 fusingów ze wszystkiego. Nie, Wacek, bo ty jesteś w moim hideoutie, to wszystko przez ciebie, stary. Pam, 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 pam.
Patrzcie, zobaczcie. Wezmę sobie kilka fusingów i wyjdę z hideoutu. Nie, nie wyjdę z hideoutu, bo kurczę, nie mogę.
Just need a moment to catch my breath.
<laughs> Bo jest to postać pod PvP. Był 5L, widziałem. Znaczy, wiesz co, 5L-ki mnie nie interesuje. Ja się skupiam tylko i wyłącznie na sześciolinkach. No, martwi mnie jedna sprawa. Wydaliśmy tak dużo i możliwe, że nam się w ogóle nic nie połączy. Jak nie linkować 6L? No dobra, widzimy, łuk się właśnie połączył. Bo jak klikam na niego, wyświetla nam się napis Item already has a maximum number of socketed links, czyli nie mogę go już rozlinkować. Siema, cześć Overprime, siemanko. Kurwa, niech te napisy znikają już, nie? Już, pst, poszły se. Halo. O, tak lepiej. Dobra. Więc mamy już jednego sześciolinka. <clears throat> Streamer RNG. Nie, po prostu fart. <laughs> Po prostu fart. Dobra, weźmiemy tutaj od Wacusia item. Daj item. Ej, no really, nawet 6 socketa nie masz na tym? Nie będę łączył tego, stary. Bez przesady. Ja to chciałem na 6 połączyć. <laughs> Tam, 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 tam. Wy w trakcie możecie oczywiście pozdrawiać tam rodzinę, kumpli, mnie na przykład. A widzicie, łuczek się połączył. Tylko i wyłącznie łuczek. Nie mam jewelerów, stary. Nie posiadam Jeffsów. Mówię ci, że nie mam Jeffsów, kurwa. Jak miał Jeffsy, to bym ci to zrobił, ale nie mam. <laughs> Pozdrawiam Kaplika. Dziękuję tobie i wzajemnie ja ciebie też pozdrawiam. Nawet mogę ci pomachać, jak chcesz. <laughs> Pozdrawiam dziewczynki, jestem przystojny i mam Passata w TDI. Jak coś to priv PS Kaplik, ciebie też pozdrawiam. Mamy ciebie też, głupi. To ma szczęście. <laughs> Wiadomo. Widzicie, fusingi nam się kończą. Cholerka. Dobra, mamy już dwa sześciolinki. Jej. <laughs> A przypominam, że jest to poradnik, jak przepierdzielić 23 Exalted Orby na standardzie. Jestem Kaplik, a to jest mój pokój. <laughs> Pam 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 param pam pam. Pam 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 param pam pam param pam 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 pam. Pam pam pam, I'm done, thanks boys. <laughs> Tak się właśnie, panowie, zarabia egzalty na standardzie. <laughs> Wydałem 23 egzalty, a zarobiłem 20, 40, koło 55 egzaltów. <laughs> W tym momencie. Teraz Wacek możesz dać swój łuk. Teraz go od ciebie wezmę. Tam level 7-4. Ciekawe, czy się rozlinkuje, nie? Jakby się pięciolink połączył. Nie wiem, po prostu wiecie co? Nie chce mi się klikać wolno, więc będę klikał bardzo szybko. Nawet zero link był. What the fuck? No dobra. <laughs> I to by było na tyle, jeżeli chodzi o poradnik z linkowania. <laughs> Masz, zabieraj, zabieraj to ode mnie. <laughs> Teraz pora na giveawaya. Nie, nie będziemy robić giveawaya. Zrobimy może jak sprzedam, wiecie? Bam, bam, bam. Ale musicie powiedzieć, że bardzo oporne były te trzy itemy. Połączyły się oczywiście, ale... Cześć, Futrzak. <laughs> Cześć, cześć. Połączyły się, aczkolwiek troszkę mi to zajęło, żeby to zrobić. No ale tak jak mówię, no linkowanie jest bardzo proste, jeżeli ma się kurency. <laughs> No i tyle, no. No i tyle. Nie pozdrawiam kolegi Kamila, który mówi, że po się. Nie pozdrawiamy kolegi Kamila. <laughs> Długo nic, a potem 3. No, widzisz, Piw, tak to już jest. Dobra, włączymy może jakąś nutkę teraz, nie? Ja tak dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć. Dobrej nocy, bo jest za 10 11. No, do zobaczenia w kolejnych poradnikach. Ja jestem Kaplik, a to jest moja ściana. <laughs> Dobra, powiedzmy.